Hu, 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 hu. Piątek. Mm.
Ty znowu jesz? Wziąłbyś przykład z tego, jak on miał, bandyty z YouTube'a. On to wygląda dobrze. Mmm, ten wąsik. Ciasteczko. Serio? Weź się w końcu rusz.
Psia mać.
Halo.
Jutro... Kopyta ci walą. Jutro Warszawa o dwunastej na ławeczce.
Po co?
Po, po, po co to się nogi nocą? Hashtag ruszdupe to się dowiesz.
Mhm. Dwunasta?
Dwunasta. A was, moi drodzy piżrafianie, witam w projekcie MOC. Dzień dobry wieczór. Hmm. Projekt MOC to mo- nasze dziecko. Na pewno jest to takie moje małe, skryte wewnętrzne marzenie, żeby dać coś od siebie, wam, czy w ogóle społeczeństwu, więcej aniżeli tylko i wyłącznie testowanie elektroniki i w pewnym sensie promowanie konsumpcji, bo o ile lubię robić to, co lubię i myślę, że duża część z was myśli sobie, mm, tyle sprzętu technologicznego na co dzień, tyle zabawy, nie powiem, rzecz fajna, ale to tylko i wyłącznie rzeczy materialne. I to właśnie między innymi wartość swojej pracy oceniam jako niską. To znaczy, wiecie, są te takie statystyki, badania, jak społeczeństwo ocenia wartość danego zawodu i ja z tym po prostu najzwyklej w świecie się utożsamiam. Nie uważam, że niosę jakąś wartość, jeżeli puszczę zwykłą, pustą reckę jakiegoś produktu. Lubię, gdy mam okazję dać wam coś więcej, a żebyście wyszli z jakimś smakiem po tym materiale, z jakąś wiedzą. Taki między innymi był materiał o Fairphonie, czy chyba szczególnie o bateriach na kanale x-komu. Ale projekt MOC to krok dalej, krok więcej o pewnym meritum. Meritum całego tego projektu MOC jest to, że zwykły człowiek noszący zwykłą technologię na nadgarstku nie zdaje sobie sprawy, jakie fajne rzeczy w sobie kryje, że wystarczy kliknąć, chcę rozpocząć trening, czy to na smartwatchu, czy w aplikacji I możemy diametralnie zmienić nasze życie, nasze zdrowie, nasze samopoczucie i wszystko wokół tego. I powiedzmy, że wiem, co mówię, bo w historii już robiłem taki projekt sam dla siebie i kiedyś tam Maja powiedziała mi, a przytyło się. Nie zaprzeczyłem. Przez co pożyczyłem od niej z komu tam zegarek, zacząłem się troszeczkę więcej ruszać, monitorować swoje zdrowie i z czystej ciekawości kliknąłem po prostu e, tam dedykowany trening, co, co, co to z tego będzie. I nagle po czterech miesiącach okazało się, że z czegoś takiego zrobiłem coś takiego. Mimo że dalej jadłem pizzę, mimo że dalej spożywałem jakieś tam trunki, jadłem chipsy, żelki. I słuchajcie, to będzie paroetapowy projekt. Sorry, że tak tyłkiem, ale zmieniłem kamerę. Składający się z powiedzmy trzech etapów, no bo to jest projekt MOC. Całość polega na tym, że po prostu zaczynamy się ruszać. Bierzemy, klikamy, o kurde, na waszych smartwatchach klikamy dedykowany trening i zaczynamy biegać. Dokończymy, bo nie mogę się skupić. Tak to się, moi mili, prezentuje. To, co jest tutaj najbardziej kluczowe, to to, że bez tryhardowania. To znaczy po prostu od poniedziałku do piątku do dwunastej bierzemy sobie, ograniczamy fast foody, chipsy, a w weekend, jeżeli chcemy, no to sobie z tego korzystamy. Bez żadnego tutaj trenera personalnego, bez żadnej diety pudełkowej. W ogóle rozważałem, żeby wziąć, spróbować nawiązać współpracę jeszcze z jakąś dietą pudełkową, bo jest to modne, ale właśnie siłą też kolejną tego projektu ma być to, że ja kiedyś na takich najprostszych założeniach osiągnąłem ten swój sukces i właśnie to też chcę wam... A, niezła. Mm, hamuwa. Ale bywało lepsze. Natomiast robiłem to wtedy tylko i wyłącznie dla siebie. Nie dzieliłem się tym, nie publikowałem, bo ja nie z takich influencerów po prostu. Tylko mając świadomość, jak dużo dobrego dla siebie zrobiłem i nie chodzi o to populistyczne, jak to w sieci, jak to ja pięknie wyglądam, tylko o mental, jak dobrze się czułem fizycznie, mentalnie, psychicznie, stwierdziłem, że muszę to jakoś publicznie sprzedać. Pytanie jednak brzmiało, jak? A no tak. Można?
Tak. Nie, nie, dzięki. Dzięki. Serio?
Po co my się tu spotkaliśmy?
No chyba wiesz po co. Masz dziś jakieś badania?
No coś mam.
Coś mam. Nie coś, tylko masz iść badania wysiłkowe. Człowieku, ogarnij się. To jest poważny projekt.
Mocny z ciebie zbój.
Nie zaprzeczę.
No to co? Idziemy?
No idziemy, idziemy. No ale gdzie ty idziesz? Chodź.
A to czekaj, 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 czekaj. Ustalmy punkt startowy.
Punkt startowy? Dobra, dawaj. Ustalimy punkt startowy. No dawaj to.
No i cóż, moi mili piżrafianie, był dzień kiedyś, kiedy zadzwoniłem do Mateusza, twojej rzeczy, i postanowiłem to nie sam e, zorganizować, a wraz z, z Mateuszem, bo choć myślę, że Mateusz się ze mną trochę nie zgodzi, e, napisał do niej wiadomość, tu nie chodzi o rywalizację, a o motywację, to muszę cię tylko wystraszyć. Moją motywacją jest rywalizacja.
Aha, rozumiem.
Bandziorze. Mateusza, twoja, nasza rzecz poznałem jakiś czas temu, napisałem do niego po prostu z chęcią docenienia jego wyjątkowej, powiedzmy, twórczości na kanale. Nie będę o nim opowiadać. Mateusz zrobił, można powiedzieć, lwią część tego projektu. Jakby na to nie patrzeć, to ja dzwoniłem, on mówił. Zresztą Mateusz też jest pomysłodawcą nazwy tego projektu MOC, gdzie M to mobilizacja, co może być odpowiedzią na wasze pytanie, po co my się tam w ogóle spotkaliśmy.
Później wyjaśnimy jeszcze dokładnie, na czym polegają te, te litery. Natomiast jesteśmy tutaj po to, żeby pokazać Wam, że każdy z nas może po prostu podjąć tę decyzję o zmianie swoich przyzwyczajeń, jeśli chodzi o aktywność fizyczną. Naprawdę wystarczy niewiele, żeby dodać taki jeden, jedną fajną rzecz do tego swojego postanowienia, czyli zbadać się profesjonalnie i ocenić swój stan zdrowia przez pryzmat badań lekarskich. I właśnie to chcemy dziś zrobić.
Natomiast jest jeszcze, kurde, znowu kaptur, jest jeszcze jedna ważna rzecz. Partnerem technologicznym został HUAWEI i jest ku temu bardzo ważny powód, z tego względu, że najwięcej osób statystycznie posiada zegarki Huawei'a w Polsce, więc statystycznie ten fundament, że najprostsza forma aktywności od ręki trafi do prawdopodobnie jak największej liczby osób. Ja wybrałem akurat sobie Fit cztery Pro. Ale uważam, że bardzo ważnym faktem tutaj do podkreślenia, a przynajmniej ja tak czuję, jest to, że opiera się to partnerstwo nie zlecenie. To znaczy to my szukaliśmy partnera do realizacji tego projektu, a nie on nas. Wiadomo, że tu chodzi też o kwestie finansowe, żeby to się jakoś e, spięło finansowo, ale też technologiczne, żebyśmy mogli tych produktów używać oraz realizacyjnego, o czym zaraz się e, przekonacie, ale też i w kolejnych odcinkach. Tylko tu nie ma przypadku. Zależało nam na tym, żeby produkty były przystępne cenowo, a z mojego doświadczenia, żeby oferowały Dual Band G P S, możliwość podłączenia każdego pasa H R M takiego naklatkowego, z którego będę korzystać e, przez Bluetooth oraz, co najważniejsze, żeby oferowały te predefiniowane, a właśnie nie, dedykowane pod każdego z nas tutaj e, zebranego treningi biegowe i żeby w razie czego, gdyby on poza nasze możliwości wykraczał, albo my byśmy poza jego możliwości wykraczali, to żebyśmy mieli możliwość wgrania własnego e, jakiegoś z sieci, czy własnego wymyślonego treningu i z racji, że one to oferują, to właśnie taka, a nie inna decyzja.
Chcielibyśmy, żebyście również Wy uczestniczyli w tym naszym wyzwaniu, więc proponujemy, że jeśli ktokolwiek z Was postanowi się ruszyć, wyjść na spacer,
Jaki wielki!
pobiegać, zarejestrować to w jakiś sposób, bez względu na to, z jakiego zegarka korzystacie, to możecie wrzucić to do social mediów, tych, które Wam odpowiadają i oznaczyć nas, nasze profile, na których na pewno nas znajdziecie, oraz dodając hashtag, w moim przypadku hashtag Team Twoja Rzecz, w przypadku Łukasza hashtag
Rusz dupę.
Dlaczego tak niekulturalny?
Zaczynamy od prędkości bardzo spokojnej, dla każdego to może być coś innego. Łukasz zacznie test od dziewięciu kilometrów na godzinę. Co dwie minuty bieżnia przyspiesza o jeden kilometr na godzinę. Test odbywa się do wysiłku maksymalnego. Dla mnie jednoznacznym sygnałem, że mam zatrzymać bieżnię, jest chwyt dwoma rękami za tą poręcz. Moja statystyka prywatna mówi, nie zamykaj oczu, to się nie przewrócisz. Krok do przodu, prawa dłoń chwyta tą poręcz. Dezynfekujemy sobie palce.
Będzie nakuwanie?
Będzie nakuwanie.
Ja pierdzielę.
To jest pozycja, którą potrzebuję od Ciebie co dwie minuty do pobrania kropelki krwi. Starasz się biec swobodnie, jak najbardziej naturalnie.
Stop it. Get some help.
trzydzieści pięć sekund do następnej prędkości, swobodnie, luźniutko. Tylko kładziesz rękę tak jak teraz. No i swobodnie, bardzo dobrze.
Matko Bosko. Powiem Wam, że umiejętność prowadzenia takiego materiału i projektu u mnie to jest jakieś zero, jak, <laughs> jak nie niżej. Ani nie powiedziałem Wam, gdzie jesteśmy, a byliśmy w Sportslabie, ani nie przedstawiłem Wam magistra Bartosza Hoffmana, który te badania wykonywał oraz udzielał wielu cennych informacji i wskazówek, ciekawostek, ani nie powiedziałem też, po co w ogóle to robimy. Pierwszym badaniem to było sprawdzenie składu naszego ciała i ja absolutnie nie, nie jestem w stanie pojąć, jakim cudem mam tak niezły skład, jak na <laughs> daleko, ojej, daleko od ideału dietę. Z kolei drugie badanie to już było to konkretne wydolnościowe, czyli bieg na bieżni, gdzie ta przyspieszała co dwie minuty o jeden kilometr na godzinę i w momencie, kiedy nasz organizm mówił kaput, to przerywaliśmy ten test. I takie proste dane są Wam w stanie wskazać, powiedzieć o tym, jakie macie maksymalne tętno, jakie są wskazane progi, próg mleczanowy, umiejętność przyswajania tlenu i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli chodzi o moje wyniki, to w sumie pokażę tutaj wstawię. Wyszły znowu, ja nie wiem, <laughs> ja, ja nie pamiętam, kiedy ostatnio biegałem, a wyszły nadzwyczaj też yy, poprawnie. Natomiast to, co kluczowe, to, to nie jest tak, że musicie te badania zrobić, a wręcz przeciwnie, bo z tego, co zrozumiałem, to przez pierwszy okres treningowy te dane, te parametry najbardziej się właśnie zmieniają, a później to troszeczkę zwalnia. A kolejna rzecz jest taka, że większość smartwatchy też potrafi Wam te dane oszacować. One nie będą tak dokładne i miarodajne jak z takiego badania, to chyba rzecz jasna, ale przy pewnej powtarzalności i regularności treningowej na bazie mediany tych wszystkich zebranych danych, algorytmy, czy też A I, jak zwał, tak zwał, będzie Wam w stanie wskazać, czy robicie dobrze, macie postęp, czy też nie. Wiem, że brzmi to abstrakcyjnie, że to jest niemożliwe, ale z własnego doświadczenia wiem, że co prawda działa to po japońsku jako tako, ale mimo wszystko realnie działa.
Na ten moment możemy sobie zerknąć yy, tak globalnie na to, jakie trendy wykazują te wykresy. Yy, widać, że mamy stały liniowy przyrost tętna i pochłaniania tlenu. To jest yy, bardzo ważne w kontekście prawidłowości reakcji organizmu na wysiłek. Widać, że po prostu Twój organizm adekwatnie do wzrostu intensywności podkręca te wskaźniki. Po prostu potrzebujesz więcej energii, więc on adekwatnie do tego reaguje i to świadczy o zdrowiu, jeśli chodzi o układ sercowo-naczyniowy i o układ oddechowy. V O dwa max na ten moment w okolicach czterdziestu ośmiu. V O dwa max, czyli zdolność organizmu do maksymalnego pochłaniania tlenu. Jest to wynik bardzo dobry na tle populacji dla mężczyzn w Twoim wieku. E, mamy krzywą mleczanową, którą Ci wydrukowałem. To jest zmiana stężenia mleczanu we krwi w trakcie całego wysiłku. Między innymi na tej podstawie również wyznaczamy sobie owe strefy i progi. Skończyłeś na prędkości osiemnaście kilometrów na godzinę przy tętnie dwieście dwa. Próg tlenowy, czyli koniec strefy drugiej, masz w okolicach stu sześćdziesięciu pięciu do stu sześćdziesięciu siedmiu. Więc nie dziwi mnie to, że na sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt sobie spokojnie biegniesz i jest luźno. To, że ktoś przebiegł dłużej, to nie znaczy jeszcze, że będzie lepszy w półmaratonie. Może być tak, że jeden z Was będzie lepszy na piątkę, drugi w półmaratonie. Pracuj, pracuj, pracuj. Konsekwentnie. Oddychamy, oddychamy. Nie odpuszczaj teraz, nie odpuszczaj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wytrzymaj jeszcze w tym dyskomforcie, wytrzymaj, wiem, że jest ciężko. Oddychamy, spacerujemy, wszystko dobrze? Jeśli by porównywać z Łukaszem, to przebiegłeś sporo krócej. Czyli on ma dużo więcej zapasu na tych wyższych prędkościach. Ale na tych wolnych wcale nie wypadłeś jakoś dużo gorzej. W sensie masz podstawową wytrzymałość i to, że ty biegasz na tętnie sto sześćdziesiąt sto sześćdziesiąt pięć i się dobrze czujesz, to jest jak najbardziej zrozumiałe, bo próg tlenowy w okolicach stu siedemdziesięciu, może odrobinkę niżej u Ciebie występuje. To znaczy, że po prostu masz dosyć wysoko ten próg tlenowy. No Mateusz ma gorszą wydolność na dzień dzisiejszy, zresztą on to mówił wprost, więc jakby to, to też mnie jakoś tam super nie dziwi.
V O dwa max w okolicach czterdziestu, wynik poniżej przeciętny dla mężczyzn w swoim wieku na tle populacji. Ale ja bym się skupił raczej na tym, co tutaj wytrzymałościowo jest spoko, bo widać, że po prostu nie masz tolerancji w ogóle na te duże wysiłki, bo bardzo szybko to mleczan ci rośnie. U Łukasza ta krzywa jest taka przeciągnięta. U Ciebie fajnie, że jest płaski początek, ale potem bardzo szybko to wszystko idzie do góry. No, więc najważniejsze teraz to, co będzie dla Was, czekacie na raport, analizujecie strefy, wprowadzacie do zegarków i po prostu planujecie trening w oparciu o strefy. Dzięki strefom wiem, w jakim zakresie tętna mam się poruszać, żeby zrealizować cel treningu na danej jednostce treningowej. Tyle, czyli optymalizujemy to. To jest super ważne u amatorów, którzy nie mają całej doby na regenerację, gdzie chcemy bardzo precyzyjnie to obciążenie kontrolować.
No.
I gdzie u Ciebie jak się wyśpisz, to tempo rozbiegania będzie wyższe przy danym tętnie, a jak się nie wyśpisz, to innego dnia przy tym samym tętnie będziesz musiał biec odpowiednio wolniej, ale dzięki temu mamy informację, jakie to jest bezpośrednio, no powiedzmy pośrednio, ale obciążenie dla mojego organizmu w dniu dzisiejszym, a to o to chodzi, nie? Że to tętno uwzględnia po prostu te różne zmienne. Yy, no dobra, tyle na dzisiaj.
No i tak, i w tym momencie miało być podsumowanie, ale <laughs> ja już mówiłem, że moje umiejętności prowadzenia... W ogóle w tym podsumowaniu wyszedłem trochę na buca, znaczy według Mateusza to ja tam jestem po prostu sobą. Ja już wiem, jak jego materiał na pewno będzie wyglądać. Będzie taki poetycki, flegmatyczny, elegancki. I absolutnie nic do tego nie mam, ale chłopiec po A W F-ie, regularnie gra w siatkówkę, co jakiś czas biega, a ten przyjeżdża i nagle mówi mi, ja nie wiem.
Ja nie wiem, co mi dziś wykażą te badania. Może się okazać, że moim początkiem będzie intensywny, ale regularny spacer, a dopiero później zacznę biegać.
Słuchajcie, ja mam do was uprzejmą prośbę, robimy tak. Wchodzimy na jego równoległy materiał i piszemy hashtag ruszdupe. Pokażmy, pisze, bo to jest ten moment, w którym sobie uświadamiam, że no, <laughs> tak. I będą dwa <laughs> komentarze, mój i Maj. Wracam już do domu, to tam na spokojnie zrobimy podsumowanie. Słuchajcie, podsumowując i reasumując, biegać każdy może. Trochę lepiej, trochę gorzej i to chcemy wam wraz z Mateuszem w tym projekcie po prostu e, pokazać. Wiadomo, że nie każdy zawsze może biegać, bo są różne problemy zdrowotne, e, których e, czasami nie da się uniknąć. Trzeba mieć samoświadomość w tym wszystkim. Dokończymy już bez. Chcemy Was po prostu zachęcić do wspólnej aktywności, wspólnej powiedzmy też e, zabawy. Będziemy to relacjonować na naszych e, social mediach, e, w shortach, w kolejnych materiałach, tak e, spoilerując, e, bo chciałbym wycisnąć wszystkie soki, jakie się da z tego projektu MOC, bo nie będę ukrywać, że jaram się nim, mówiąc e, oczywiście zapożyczając, najbardziej. Myślę, że nawet bardziej aniżeli nawet jak zaczynałem na YouTubie, bo oczywiście pamiętam wszystkie emocje towarzyszące z rozpoczęciem kanału, później pokazaniem twarzy, jakie miałem, ale nigdy nie, nie mogłem nikomu tak, chociaż tak pomóc, a to jest tym wszystkim właśnie Najfajniejsze. Hashtag ruszdupe.